Kurde, słuchajcie, widzowie, udało mi się spełnić jedno z moich marzeń. Musisz jeździć, jak nagrywam. Udało mi się spełnić jedno z moich marzeń. Zawsze chciałem mieć własny supermarket. Dzisiaj otwieramy supermarket. Jest zamknięty, ale będzie otwarty. Tylko muszę ogarnąć... O, rower mogę ukraść? Ale fajny taki, to chyba mój, słuchajcie, to chyba nawet bym nie ukradł. Jeżdżę rowerem do pracy, dobrze jest, mam blisko. Yy, muszę, słuchajcie, na czym to polega? No to jest symulator, słuchajcie, supermarketu. Nazwę dla supermarketu możecie wymyślić, napisać w komentarzu. Jeżeli coś się spodoba, to wybierzemy, będziemy tak nazywać supermarket nasz. Jeżeli nic nie będzie, co jest bardzo możliwe, bo mam mało widzów, to wtedy po prostu sam coś wykminię. Dam wam szansę, żebyście się wykazali, a my zaczynamy. O co chodzi w tym symulatorze? Słuchajcie, w tym symulatorze chodzi o to, że mamy własny sklep i ten sklep rozbudowuj-, rozbu-, b-, rozbudowujemy. I no mamy mały sklepik, później to będzie większy sklepik, supermarket i tak dalej. E, w prawym górnym rogu widzicie, mamy poziom sklepu, e, mamy nasze pieniądze, mamy godzinę również. W lewym górnym rogu mamy też tutorial. No i co? I chyba, słuchajcie, zaczynamy. Mamy zamówić rzeczy i musimy też pamiętać o tym, żeby wystawiając rzecz u nas w sklepie, żeby po prostu wystawiać ją z taką ceną, żeby był profit. Czyli, no nie wiem, mogę dwa, nie, tutaj trzydzieści pięć dolarów za, za płatki, ale dobra, może być. Dodaj do koszyka. Coś jeszcze mogę dać? Mogę dać, na pewno coś mogę dać, tylko co bym chciał dać, słuchajcie. Musi być więcej rzeczy, żeby był większy wybór. Znaczy wiadomo też nie za duży, ale po prostu nie, nie tyle, że większy wybór, tylko większa różnorodność. Wtedy po prostu będzie więcej rzeczy, które nam tutaj, że tak powiem, jakoś e, dadzą zarobić, tak? Niestety nie starczy nam już na nic innego. Dobra, mamy koszyk, mamy czterdzieści trzy dolary, tutaj zamówiliśmy jakieś e, Choki Pig. E, zamówiliśmy Choki Pig płatki i Panzati pasta, więc kup. Pick up the boxes, just arrived, okej. O, bierzemy sobie pudełka i co? I teraz możemy produkty tutaj na szafkę dać, tak? Tutaj gdzieś mam dać, tak? Dobra, no to sobie damy o tutaj. A, muszę klikać. Spoko. I empty boxa wyrzucamy sobie do, tutaj do, do kosza. Oj, bierzemy kolejne, otwieramy. I co to były? To były płatki chyba, okej. No i czokpiki tutaj sobie dajemy. Pyk, ładnie. Super, dobra, słuchajcie, teraz trzeba, trzeba cenę ustawić. Set the price of the product. Ojej, a jaka tam była? A, market price trzy dwanaście, Jezu, jak dobrze to pokazuje. No czekajcie, jaką by, by tu dać? Tak, żeby był profit. Myślicie, że razy dwa byłoby dobrze? Może nie, może nie zaczynajmy tak z grubej rury, dajmy sobie, bo to będzie za łatwe, jeżeli będę dawał razy dwa na pewno i się też pewnie nie sprzeda, więc dajmy sobie tak cztery dwadzieścia. O! A, nie, tu jest średni koszt. No dobra, no nie wiem, to jest średni koszt zero dziewięćdziesiąt dziewięć, ale za paczkę, a chyba za wszystko było trzy, nie, nie było trzy na pewno, dobra, mniejsza, niech będzie na razie cztery dwadzieścia, a tutaj damy sobie, to jest dwa dziewięćdziesiąt dziewięć średni koszt, dobra, tutaj nie będziemy tak przesadzać, damy trzy czterdzieści, do tej, będę się stosował tutaj, może dobra, damy sobie cztery.
Będę się tutaj stosował do tego, do tej tutaj ceny i sobie porównamy, bo tutaj zobaczcie, że tu mam profit trzy dwadzieścia jeden aż, to jest średnia jeden, a my mamy cztery dwadzieścia, a tutaj mamy profit jeden dolar tylko, więc zobaczymy, no sobie otworzymy tutaj sklepik i zobaczymy, czy będą kupować to po lewej, czy nie. O, jest pan, dzień dobry, czy w czymś, w czymś, w czymś pomóc? Czokpik tylko? O, dobrze, dobrze, polecam, bardzo dobra pasta. To jest pasta? To jest makaron chyba. Yy, już yy, pani poczeka, bo jestem nowy w pracy, tu nie wiem, jak to działa dokładnie. Biorę, o, tak się to działa, okej. Okay. To będzie, już pani mówię, zero. A nie, osiem dwadzieścia. Dziękuję. Cholera, ja mam jeszcze wydawać resztę? jeden osiemdziesiąt, tak? Yy, proszę. Mogłem dać dwa, dobra, mniejsza. Yy, super, dobra, a pan? Dla pana co? O, o też, okej, dobra, tutaj to będzie cztery dwadzieścia, dziękuję. Kartą, o kurde. A pan PIN poda. A jaki jest PIN? A nie, ja mam y, PIN dać, w sensie wartość, okej, cztery dwadzieścia, proszę bardzo. Kurde, zawsze chciałem być kasjerem. O, gotóweczka, już, proszę, już tutaj się zapakowało ładnie. Ile tam jest? cztery, cztery, cztery dolki. Yy, sześć dolarów mam ci wydać, gościu. Lecz się. Yy, okej. Czekajcie, spacją się chyba, okej. Jezu, zwolnijcie, ja nowy w pracy jestem. Kurde, nie, nie wyrabiam, dobra. Tutaj osiem dwadzieścia, dziękuję za pieniążki. Ile? dziewięćdziesiąt jeden dolarów mam ci wydać? Super. Jezu, Obama do mnie przyszedł. Oba- o, czokpiki lubisz, Obama, okej. dwanaście, super, że y, dwanaście dwadzieścia tutaj, pyk, kartą. Kartą to jest, słuchajcie, wygoda, płaćcie kartą, bo to tak pomaga mi, słuchajcie, że to jest naprawdę. O, Trevor! Siema, Trevor! Tylko nie kradnij. Too expensive? O nie, ale to jest na razie pierwszy. Trevor, Trevor tak ma, Trevor lubi narzekać. Czokpik, tutaj cztery dolki. Jak jest za drogi? Patrz, ile ty mi dałeś, gościu, muszę ci czterdzieści sześć reszty wydać. To za hop. Dobra, masz. Mogłeś kupić, skoro taki bogol jesteś. O, a ta pani to widzę czokpiki lubi bardzo. Tutaj już wszystko sobie kasujemy. dwanaście dwadzieścia. Jeju, ale słuchajcie, ruch, ale ruch w moim sklepie. Słuchaj, nie no, podoba mi się bardzo, słuchajcie. Kurde, wyjdę na świeże powietrze, chwilę przerwy, bo papierosek, nie no, nie palcie, papieroski są szkodliwe. O, przyszła pani do sklepu. Pan przyjdzie? Przyjdę, no już idę, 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 żebyście nie czekali. No jak za drogie, nie narzekaj tam. O, total cztery dolary ci muszę wydać, Su super, trzymaj. Okej, słuchajcie, i mi się wydaje, że moglibyśmy coś zamówić jeszcze. Wiem, że mamy jeszcze produkty, ale możemy zamówić na przykład taki olej, sobie zamówimy i zamówimy sobie chlebek. O, zamówione, szybko sobie to wystawimy. A czekajcie, zamknę może na razie sklep, co? O nie, muszę tutaj to wy wyłożyć. Chlebki, zamknę sobie to na razie. I teraz tak, yy, średni koszt dziewięćdziesiąt dziewięć, my sobie damy tutaj takie jeden czterdzieści. Nie, czterdzieści profitu? Nie, tak to nie. To damy dwa. O, albo dobra, damy jeden dziewięćdziesiąt dziewięć.
Super. Yy, I tu jeszcze co miałem? E, pani, pani zamknięte, nie widać? No, co pani? Olej też sobie wystawimy oczywiście tutaj. Pyk, jeden pięćdziesiąt, my damy tak jeden dziewięćdziesiąt, niech będzie. Troszkę drożej, ale niech będzie. Dobra, jeden dziewięćdziesiąt. Olej będzie tani, olej będzie tani, może będą więcej kupować dzięki temu. Idzie, idzie, idzie w garniaku, to bogaty będzie, patrzcie, już tu siadam. Pana tu zaraz obsłużymy. Oto na śniadanko widzę, kurde, dobra. Czokpiki z chlebem, też lubię. Kartą, super. Pan mi tak ułatwia życie normalnie. Jak przed chwilą były tłumy, słuchajcie, to tu już nikt, nikt nie chce przyjść. Tu się chyba rozeszło, że, że ten, że mój makaron, pa, pasta to chyba, to jest makaron, że on się taki drogi zrobił i teraz, słuchajcie, nie chcą u mnie kupować, się rozeszło, czekajcie. Damy go trochę taniej, damy go tak za trzy dziewięćdziesiąt. O, mniejszy profit będzie. O, ale widzicie, Obama już przyszedł. Ile tam reszty? cztery dwadzieścia, tak? Eee, cztery dwadzieścia, proszę. Tutaj mamy, o, sześć, proszę, dziękuję bardzo. Miłego dnia. O, się dzień kończy. A ciekawe, czy ja mam dwa cztery na siedem odpalony sklep. Dobra, zamykamy chyba powoli, co? Bo mi tu zaraz bandyty przyjdą. Tu jeszcze, zobacz, poczekamy na tego pana, bo ten pan tu wygląda, jakby chciał przyjść kupić coś jeszcze. Ta, biegnie na ostatnią chwilę do sklepu. Też tak miałem nieraz. Makaron, to na obiad na jutro. Rozumiem, dobra. trzy dziewięćdziesiąt, super, pan jeszcze kartą płaci, to szybciej do domu wrócę, bo nie będę musiał reszty wydawać. A to mi trochę schodzi. Dobra, zamykamy ten sklep. O. Słuchajcie, trzeba zamówić sobie przede wszystkim, trzeba zamówić yy, pasta, czyli makaron. Trzeba zamówić... Coś mi się tam kończy jeszcze? O nie, czokpiki się skończyły. Czokpik. O, co to takie drogie? A, te, te, te są takie drogie, dobra. Kupujemy. Tutaj nam przyjechało. O nie, no, pani pastę kupuje. Dobra, tutaj pyk. trzy dziewięćdziesiąt. Już, już tutaj wklepujemy, proszę bardzo. Dobra, i słuchajcie, to musi być szybka akcja. Zamykamy, bierzemy pudła. Z- zamykam, bo nie wiem, czy oni ten, czy oni będą, yy, czy oni będą coś mi na przykład tutaj brać za darmo, chociaż wątpię. Ale no wolę zamknąć, żeby nie było, że ja tu wystawię towar, a przyjdą i mi kurde wezmą sobie tego. O, ej, ale mogę, mogę zakończyć dzień, super. Enter to finish the day. Bo tutaj mamy profit na minus, ale jeszcze jakby tutaj dokupiliśmy na sam koniec produkty, więc dlatego jest na minus. Tak to byłoby na plus bez problemu. Kolejny dzień. E, co? Podatki? Jakie podatki? A, dobra, wszystko jest zapłacone, czyli się chyba automatycznie zapłaciło. Dobra, tam coś było napisane, że się automatycznie będzie robić. Nie wiem, czy tam nie było, że jeżeli będziemy mieli hajs. Nie, nie, nie doczytałem do końca, mój błąd. Dobrze byłoby teraz tutaj, kurde, klientów zwołać. Gorąca kukurydza! Gorąca kukurydza, komu, komu, bo idę do domu. Kurde, w sumie to nie wiem, czy to legalne, że krzyczę o kukurydzy, nie mając kukurydzy. No to czekajcie. Świeży chleb tostowy!
Świeży, o, o, dzień dobry. Przyszedł pan tutaj kupić chlebek tostowy, panie... A jednak nie. Czokpiki i makaron. Proszę bardzo, miłego dnia. A panu co? Makaron, okej. A, wyliczone. To proszę, wypadł mi sen. Po co pan czeka? O, to jakiś gangster. Czokpiki. Ej, ja się zastanawiam, czy oni mogą mi dać na przykład za mało. I przez nieuwagę na przykład dam się, że tak powiem, oszukać. Jak kupimy licencję, to będziemy mogli sprzedawać e, jakieś dodatkowe rzeczy tutaj. E, dlatego tak się zastanawiam, czy sobie tych licencji nie kupić. Chyba kupimy, będzie więcej produktów, e, które będziemy mogli wystawić, ale no zobaczymy jeszcze. Zobaczymy, bo tutaj też nie chcę tego raszować. Zobaczcie, że my nie mamy nawet e, jakby wszystkich produktów z teraz tak naprawdę. E, w sumie możemy sobie kupić. To jest mąka, cukier. E, zamykamy sklep na razie. I tak, e, wyładujemy sobie tutaj nasze fanty. Damy tu na górze. Co, co, co będą się schylać? I mąkę sobie damy tutaj nad cukier. E, I tutaj mamy średni koszt siedemdziesiąt dziewięć. My damy jeden trzydzieści dziewięć. Niech będzie. Małe profity, ale też nie chcę, żeby było za drogo. Y, tutaj sobie damy tak dwa dziesięć. No i super. Cukier drogi, cukier musi być, słuchajcie, drogi, bo to cukier, cukier to cukier, tak? Proszę bardzo, dziękuję, miłego dnia. O, tu. No, cukier pani kupiła, szanuję, nowy produkt w moim sklepie. No się dzień już robi, znaczy dzień, noc się robi, bo się ciemno robi, zapalamy sklep. Zapalamy sklep, zapalamy światło, miałem na myśli. Sklep zostawiamy, bo to kurde mój dorobek życia, to moje marzenie. Ca- całe moje pieniądze, inwestycje tutaj w to włożyłem. O, przyszła pani. Dzień dobry. Zbiera pani punkty? Aplikacja będzie? Nie? O, no to przykro. Polecam założyć, bo to bardzo, bardzo się opłaca na dłuższą metę. Jak pani często robi zakupy u nas, to pani odkłada sobie takie punkty i później te punkty, wie pani, może sobie wymienić na na przykład, nie wiem, cukier na dziecko, czy na coś tam, czy zabawkę dla dziecka. Proszę. Miłego dnia, nocy. O, dwa chlebki. Proszę, już, już. A aplikacja, nie? Okej. A pan jeszcze do mnie do sklepu zahaczy, bo zamykam. Komu, komu, bo idę do domu. Nie? Okej, to zamykam. Zamykamy sklep, pyk. Kończymy dzień. Mamy znowu... Dobra, jest profit. Dobra, słuchajcie, trzeci dzień już. Trzeci dzień. Yy, I dostałem informację, że ponoć ceny cukru yy, poszły w górę. I to jest za sztukę dolar trzydzieści osiem. Przydałoby się tutaj ten cukier trochę... Dolar trzydzieści osiem jest za sztukę, czyli w sumie dalej mam profit, ale sobie troszkę tutaj podniesiemy tak do dolara dwadzieścia. To by na pewno był cukier. I skończyły nam się płatki, więc płatki sobie zamówimy. Olej nam się skończył i pasta. Cukier, proszę bardzo, podrożał ostatnio, wie pan, no kurczę, no musiałem też podnieść ceny, bo nie wyrobiłbym normalnie, wie pan jak jest. Proszę bardzo, miłego dnia. A dla pani, o kurde. No to wszystko ostatnio podrożało, wie pan jak jest. To tak już niestety, kurde, inflacja, te sprawy. osiem pięćdziesiąt, już bierzemy, tutaj płacimy.
Proszę bardzo. Dwa centy, proszę. Sprzedaje się, słuchajcie, jest profit, jest profit. I chlebki, chlebków coś nie chcą kupować. Dorzucimy, dorzucimy sobie na pewno makaron. Jakie jest za drogie? No, no proszę pani, no. A no w sumie trochę drogo dałem. Dobra, czekajcie, damy sobie trzy pięćdziesiąt może, o. A dla panów co będzie? Okej, makaron. Kurde, wyliczone. O nie, nie było cukru? Pan wziął ostatnie, kurde, pan się podzieliłby może, co? Proszę bardzo, super. Chlebek. Jezu, jaki ruch. Nie, nie wyrabiam. Okej. Już nam się powoli tutaj dzień kończy, zapalimy sobie światło. Proszę bardzo, reszta. A my co? My chyba powoli zamykamy sklep, chociaż tu jeszcze widzę, pan do nas przyszedł. Mm, czterdzieści centów dla pana. Proszę bardzo. Dobra. Zamykamy sklep. Wnosimy, słuchajcie, pudła. Rozstawiamy towar. Nie tam. Tutaj. Tutaj to. Resztę sobie damy tutaj. Tak więc kolejny dzień, trzeci dzień skończony z profitem sześćdziesiąt siedem dolarów. Jest ok. I widzimy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wpadniecie, mam nadzieję, że zostawicie ocenę, e, komentarz, łapeczkę, wejdziecie na Discorda, subka zostawicie i, i, i mam nadzieję, że przyjdziecie obejrzeć kolejny odcinek. No mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Miłego dnia i trzymajcie się. Cześć.